Piłkarza Artura Płatka. Być może Lechia pójdzie za ciosem. Rogalski do Lukjanowsa. Za plecami Bąk. Czai się także Surma przed szesnastym metrem boiska. Krzysztof Bąk.
No świetnie.
Bąk. Pole karne. Bąk. Dośrodkowanie.
Brawo!
Gol! sześć do dwóch.
sześć dwa!
Paweł Nowak.
Niemożliwe!
To jest coś niesamowitego. To jest pogrom. I knockout.
To jest, to jest szok.
Więcej bramek niż sześć Lechia nigdy w historii występu w Ekstraklasie nie strzeliła.
Oni sami nie wierzą, może to sen. Tak Paweł Nowak popatrzył, czy to jest naprawdę.
Panie trenerze, może, może to jest sparring, no.
<laughs> Ale popatrzmy jeszcze raz na, na tą piękną akcję Bąka indywidualną. Wyprzedził, zagrał na wolne pole, nie było spalonego. Widzimy, że Paweł nie cieszył się ze strzelenia tej bramki. Tyle lat spędził jednak w drużynie Pasów. E, nie cieszył się.
Ale jest pewnie w podświadomości, gdzieś głęboko pod skórą, satysfakcja z tego, że zdobyło się dwie bramki w starciu z byłym zespołem. Zespołem, zespołem, w którym no, nie chciano go do końca.